Siemano, witajcie, z tej strony Wojan i dzisiaj gramy w Minecraft Hardcore. Jesteśmy znowu w hardkorze. Już pisaliście, ej Wojtek, i dawno hardcora nie było, kiedy będzie hardcore? I jest hardcore, moi drodzy, jest. I to bardzo hardkorowy, ponieważ dzisiaj chcemy zrobić przekozacką farmę. Potrzebujemy farmę, żeby nabijać expa, a expa jak się najlepiej nabija? Farmą, dokładnie tak, wiemy to z survivala i dlatego tak samo zrobimy dokładnie tutaj. Wiemy, że tutaj były krówki, proszę bardzo, tutaj mamy krówki, cyk, cyk, co ja biorę, o to, proszę bardzo, patrzcie, tutaj mamy krówki. Elo krowy, co tam u was? Elo, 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 pyk i pyk. Elo, róbcie bobasy, róbcie małe bobo. Elo, mamy małą krówkę. Okej, krówki potrzebujemy, właściwie bardzo dużo krówek, żeby robić książeczki. A książeczki po co? No książeczki po to, żeby zrobić enchanting na 30 level, dokładnie tak, bo jednak no samymi świnkami nie można zrobić enchantingu, bo jednak potrzebujemy jeszcze skórę. Poza tym, o patrzcie, tutaj mamy jagody, to sobie zetnę te jagody i od razu sobie zjem, proszę bardzo, am, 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 am. No i gitara, jesteśmy najedzeni. Sprawdźmy, czy coś urosła trzcina po ostatnim razie. Aha. Aha. Super urosła <laughs> świnia. Trzcina super urosła, co ja gadam. Dobra, spokojnie, zetnijmy sobie troszeczkę drzewa. Potrzebujemy również ziemniaki, dlatego będziemy dalej rozwijać wioskę. Jesteśmy kompletnie na zerze, ale spokojnie, my to jakoś ogarniemy. Wiem, nie mamy za dużo surowców i tak dalej. Jest na obecną chwilę problem taki, że musimy czekać na trzcinę i nie możemy przyspieszyć tej reakcji jakby robienia enchantingu na 30 level. Za to możemy zrobić lepszą farmę ziemniaków. Na przykład, właśnie. Bo tutaj jak widzicie za dużo ziemniaków z tego nie dostaniemy. Ani ziemniaków, ani zresztą nie dostaniemy nawet zwyczajnych po prostu zwyczajnej pszenicy i tak dalej. A jednak trzeba jakoś rozmnażać te nasze zwierzątka, więc proszę bardzo, tutaj się troszeczkę podbudujemy i zaczniemy dzisiaj ogarniać farmę i co z tym związane, będziemy prawdopodobnie chcieli po prostu znaleźć więcej świnek. Właściwie świnek nie mamy, dlatego chcielibyśmy również zrobić farmę taką normalną. Dobra, na obecną chwilę widzimy tutaj, no trochę te... Szkoda, że nie mam tej mączki kostnej, tak szczerze myślę, że poczekamy na noc. Wiem, że to jest troszeczkę ryzykowne, jednak jest to tryb hardcore, więc jeżeli zginiemy, nigdy więcej nie będziemy mogli się odrodzić. Także trochę ryzykownie czekać na noc, ale jesteśmy na to chyba zmuszeni, ponieważ po pierwsze musimy oswoić naszego pieska, żeby chociaż nas jakoś bronił. Tutaj jest nasz piesek, którego chcemy oswoić. A po drugie, chcemy tutaj mączką kostną przyspieszyć wzrost tych niektórych roślinek. A to jest bardzo ważne. Słuchajcie, w miejscu tutaj, w tym miejscu będzie nasza farma, bo zobaczcie, jest to idealnie prawie płaska powierzchnia, więc myślę, że będzie przekozacko. No i co, ludzie? Myślę, że możemy zabierać się do roboty, nie ma na co czekać, nie mamy całego dnia, nie możemy tak czekać sobie na kolejną noc, bo każda kolejna noc może być zagrożeniem na to, że zginiemy i już więcej się po prostu nie odrodzimy. Dobra, zbieramy sobie szybciutko to, co trzeba, czyli dirta. Dirtem tutaj zabudujemy, wyrównamy jakoś ten teren, bo o to nam przecież teraz tutaj chodzi, więc cyk, pyk, okej.
No i lecimy. Teraz tutaj tak podbudujemy się dalej. Cyk, okej, gitara, gitowa. O, a to co? A to co? No dziękuję bardzo panu, no proszę, do widzenia. Okej, dalej dobudowujemy, cyk, cyk, cyk. Zaraz trzeba będzie trochę również wodę ogarnąć, ale tak się składa, że tutaj mamy wodę, więc to jest akurat bez większych problemów. Tam dalej jest dżungla. W dżungli mogą być ciekawe rzeczy, takie naprawdę ciekawe, więc ja bym tam chętnie zajrzał, żeby mniej więcej właśnie sprawdzić, co tam możemy znaleźć, bo tam możemy znaleźć naprawdę fajne, oryginalne rzeczy, może nawet moby, bo jednak wiecie, w dżungli bywa czasem ciemniej niż normalnie, więc sam fakt, że po prostu mogą być tam moby, skoro jest tam ciemno. Dobra, mamy kolejny dirt, możemy sobie zabudować to dalej. Proszę bardzo, więcej mi więcej tutaj zabudowy. O proszę, o proszę, o proszę, jeszcze tak. No i gitara, lecimy dalej. Cyk, cyk. <laughs> Okej, słuchajcie, jeszcze to sobie wszystko wyrównamy, cyk i patrzcie. Mamy idealnie prosty teren. Teraz trzeba tylko ogarnąć motykę. A, przed motyką musimy zrobić miejsce na wodę, bo inaczej po prostu zepsuje się to, co zrobimy motyką. No okej, dobra, ale tak czy siak motykę fajnie zrobić, więc cyk, jeszcze jedno wiaderko z wodą, tak, cyk, dobra, i teraz możemy wszystko craftować. Poproszę motykę. Cyk, dobrze, i wiaderko z wodą. Dziękuję bardzo, pozdrawiam mamę, tatę i wszystkich, którzy oglądają. Dzięki bardzo. Dobra, <laughs> chodźmy po tą wodę. Ej, a właściwie tutaj była woda. Okej, zaoszczędzimy kilka metrów, a co za tym idzie kilka sekund. Wow, Wojtek to jednak oszczędny typ. Okej, myślę, że gdzie by to zrobić? Dobra, w tym miejscu. O nie, jak ja to zrobiłem? O nie, tutaj jeszcze troszeczkę dirta potrzeba, słuchajcie, tak nie może być. Proszę mi tutaj tego dirta dawać, cyk, okej. No i tutaj trzeba zabudować to, tak nie może być, słuchajcie. Trzeba wykorzystać każdy metr tej tutaj hodowli, tej farmy tutaj, proszę bardzo, cyk. No i teraz możemy zaczynać. Dobra, zróbmy 3 kratki, okej, tak, a może 4? Dobra, 4 będą dobrze, tak, 4 będą dobrze, wiem z mojej serii survival. Naszej serii survival, jak to działa, więc lecimy, dobra, 4 kratki i tutaj będziemy wylewać wodę, robić wiadomo nieskończone źródełko wody i ej, słuchajcie, to będzie naprawdę duża farma. Poza tym, widzicie, robi się już powoli ciemno. Fajnie byłoby to również tutaj jakoś dobrze oświetlić, bo jak wiecie, no sam fakt tego, że tutaj tak po prostu to wszystko ogarniemy pięknie, nie sprawi, że nasze roślinki będą rosnąć. Musimy to również oświetlić, bo przecież rośliny potrzebują światła. Więc cyk, weźmy sobie co tutaj trzeba. Tak, okej, teraz tu, cyk i ostatnie. Okej, gitowa, mamy całe źródełko. I teraz skoro robi się ciemno, moglibyśmy to wykorzystać i oświetlić ten teren. Tak, bo jednak, no kto wie, Ja bym chciał tutaj po prostu, żeby wszystko pięknie, ładnie hulało, żeby wszystko pięknie, ładnie się rozwijało, prawda, te nasze uprawy, więc zróbmy tutaj jak najwięcej się da po prostu tych pochodni, jednak potrzebujemy je bardzo mocno, żeby ładnie tutaj wszystko oświetlały. Cyk, jeszcze z tej strony, jeszcze tutaj. Dobra, dalej to sobie już później będziemy ciągnąć. Najważniejsza jest ta tutaj część, ponieważ w tej tutaj części teraz będziemy powoli siać rzeczy. Jak wiecie, bądź nie, i tak jest tutaj bardzo dużo miejsca, więc myślę, że spokojnie nam wystarczy. A potem po prostu dalej będziemy to rozbudowywać. Nie będziemy od razu robić takiej ogromnej uprawy, prawda? Mamy jednak dzisiaj o wiele więcej rzeczy do zrobienia w tym jednym odcinku, więc oglądajcie do końca, moi drodzy. Pamiętajcie, że celem tej serii jest po prostu rozwalenie Ender Dragona, wybranie się do Endo, no i przetrwanie jak najdłużej, a przy okazji zrobienie jak najwięcej. To jest bardzo trudne, ponieważ jest to seria hardcore. Jeśli umrzemy, to już się nigdy więcej nie odrodzimy. No, sorry, tak to niestety wygląda. Okej, jest noc, czyli to, co chciałem. Teraz pozostało już tylko iść. Co to był za odgłos? Słyszałem jakiś odgłos. Okej, dobra, <laughs> zaczynam się troszeczkę bać, nie? Jak ja zginę, to będzie lipa. Okej, sprawdźmy. Gdzie tutaj jest jakiś... O, dobra, tam jest golem, więc tam sobie poradzą villagerowie. Ale słuchajcie, gdzie jest jakiś szkielet? Co jest? O, mamy pierwsze zwierzątko, proszę bardzo. Proszę, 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 nie uciekać. Okej, teraz ty. Okej, może być ciężko. O, nie mogę zginąć. Okej, dobra, dobra, jest dobrze. Ale potrzebuję szkieleta, potrzebuję bardzo dużo szkieletów. Więc proszę mnie tutaj... Tam jest zombie w całej złotej zbroi, ale kozak. Dobra, tutaj nie widzimy nigdzie tych zombiaków. Nie, nie zombiaków. Wow! Skąd was tu tyle? Bez jaj! Nie za dużo was tu. Okej. Okej, dobra, rozwalone. Dajcie mi szkieleta, ja nie chcę zombiaków. Zombiaki są O. To ty? Siema, Janek! Co tam u ciebie? O, no i mamy kość, nice. Mamy ile? Dwie kości, no już będzie można. Jest szansa na oswojenie pieska z dwoma kośćmi. Jest szansa. Tutaj lata jeszcze jakiś zombiak, ale z zombiakiem nie chcemy się zadawać. Dobra, chodźmy dalej. Coś, mimo że to jest tryb trudny, to nadal tutaj mało tych zombiaków coś. W sensie szkieletów, innych mobów. No, serio, to ma być trudny tryb. <gasps> Owieczki? Co tutaj robią owieczki? Wow, jakie w ogóle to jest śmieszne. Ale owieczek, what? Ale kozak. Ej, a tam mamy... Jest szkielet, ale w złotej zbroi. Oj, mocny. Dobra. Dobra. Nie, nie wybuchaj, bo zabierzesz mi te. Ała, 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 ała. Ła! Okej, nie wybuch. Aj, aj, aj. Bum. Nie wybuchaj. Bum. Nie wybuchaj. Ostatni bum. Dobrze, nie wybuch. Dobrze, słucha się Wojana, widzicie? Jejku, te moby są straszne. No, tak nigdy się tak wcześniej nie bałem mobów jak teraz. Oj!
No, wybuchnij. To się nawet przyda. No, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Ale nie ma żadnych... O, tutaj, nice. Mamy 4 Czy ty masz enchantowaną łopatę? Ała, coś mnie bije od pleców. Ała, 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 nie bij mnie. Okej. Okej. Okej, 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 rozwalone, dobra. Skąd ty masz enchantowaną łopatę? Co to był za enchant? Wydajność 1. Ej, kozak, lepsza od mojej obecnej łopaty. Nice, nie wiedziałem, że zombie... Nie sądziłem, że zombie da mi kiedyś lepszy enchant niż ten, który mam obecnie. Chociaż teraz w sumie nie miałem żadnego enchantu. Ała! To za to, że mnie walnąłeś. Dobra, 4 kości to nadal mega malutko. Ja potrzebuję serio dużo, ja chcę tę mączkę kostną zrobić. No i lipa jak z 4 tylko kości będę miał. Więc dawaj mi więcej tych zombiaków i w ogóle mobów innych, no. Już tak nie może być, że tutaj jest ich tak mało. Bez jaj. Ej, tutaj może? Nie, dobra, jednak nie. Przejdźmy dalej. O, tutaj mamy liska, moglibyśmy już jednego oswoić, ale tam jest nasz wilk. Ty, zombiaku, co łazisz po mojej wiosce? To jest moja wioska. O, dobra, rozwalony. Nie ma podjazdu. O, ty! Kolejne! Nie ma podjazdu. Okej, dobra. Ej, czy on dał mi pióro? Czy mi się wydawało? Ile was tu? No bez jaj! No zombie, ja chcę gdyby szkieletów było tyle, nie? Co zombiaków, to byłoby przekozacko. No ale chyba tak to nie działa. Trochę słabo. Jakby tak to działało, byłoby o wiele łatwiej. Oj. Nie, no tutaj mamy idealnie prosty teren, a muszą być akurat creepery. Nie mogły być jakiekolwiek inne moby. Musiały być creepery, co nie? Okej, trzeba będzie jakoś te creepery stąd zabrać. Dobra, 6 kości to już spory, spoko wynik. Zjedzmy sobie coś. Trzeba tutaj przyciągnąć te creepery. Więc chodźcie, ała, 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 nie bij mnie, nic nie zrobiłem. Okej, chodź, Kripcio. O nie, zlagowało mnie. O! Oj, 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 dobra. Chodź, Kripcio, chodź, chodź, chodź. Okej, zrobimy z tobą tak, wybuchniesz tutaj, bo w wodzie nic nie zrobisz. Rozumiesz? Kripcio, Kripcio, chodź to. O, patrz, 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 wybuchnij. O! Jest! No i widzicie? W wodzie creeper nic nie robi. Elo, bo to lamus. 6 kości. Czy to dobry wynik? No nie wiem, dlatego pójdę dalej szukać jakichś szkieletów. Tutaj jest również dużo wilków, one mogą wybijać te szkielety, dlatego ich jest tutaj tak mało. Ale co nie zmienia faktu, że mnie to trochę dziwi. Myślałem, że na trybie trudnym będzie serio trudno. A póki co, jedynego szkieleta, którego widzę, to tam tak daleko, ale to się chyba nawet nie opłaca po niego iść. O, tu mamy jeszcze jednego. Tam jest kolejny zombie z łopatami. Te zombiaki chyba lubią w tych łopatach być. Ała, ała. Dobra. Nice, 7. O, kolejny. Kozacko, ale się cieszę, jak widzę szkieleta. Ła. O nie! Moja HP zaczyna boleć. Ajajaj, dobra, jedz, jedz, trzeba pamiętać, Wojtek, musisz pamiętać, to jest hardcore.
Dobra, au, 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 dobra, Wojtek, pamiętaj, to jest hardcore, to nie jest lekko. O, rozwalony! Czy ty złapałeś łuk szkieleta? Dobra, o nie, za dużo was tu. Jeszcze ten zombiak z łopatą. A nie, to się robi naprawdę nieprzyjemne. Uciekam stąd. Dobra, elo. Mam trochę tej mączki kostnej, więc w sumie spoko. Jeszcze kolejny szkielet. Błagam, daj mi kości. Bum! Jest! 11 kości. Ej, to całkiem spoko wynik. Ile to można kości zrobić z jednej? 3. No to mamy 33 sztuki mączki kostnej. Na moje oko to bardzo dobry wynik. Sprawdźmy jeszcze tutaj. O, kolejny szkielet. Nice. Czyli jednak respią się. Ale z creeperem naprawdę nie masz lepszych znajomych? On ma na ciebie zły wpływ, rozumiesz? Zły wpływ, okej. I BUM! Ale dostał hity, patrz, zginął na dwa właściwie porządne hity. Idę szybko spać, bo nie może być tak, że moja cała wioska tutaj zginie. No hello, ja bym się chciał tutaj dalej rozwijać. A nie chciałbym, żeby ta wioska zginęła, bo jednak to nie byłoby przyjemne. Musimy sprawdzić, czy mamy tutaj jeszcze jakichś villagerów. Tutaj, ej, on gonił tego mojego villagera? Czy mi się wydawało? Tak, gonił go! No uciekaj! W nocy to się śpi, a nie tutaj lata. Patrz, zombiak tutaj leci, uciekaj od niego. No dobrze, dobrze, uciekaj. No uciekaj, gościu, czemu? Co ty tutaj robisz? Dobra, nie interesuje mnie ten typ, jest po prostu za głupi. I jazda dalej, jej! Ej, jaram się naprawdę. Ta seria zaczyna się fajnie rozwijać. Co tam robi villager? On chce skakać? Nie skacz, życie jest piękne. O, tutaj mamy kolejnego villagera, czyli przetrwali noc, dobrze. Czyli villagerowie umią, <laughs> potrafią żyć. <laughs> Dobra, oswajamy pieska, uwaga. Będziesz naszym strażnikiem od dzisiaj, słuchaj piesku. Będziesz naszym strażnikiem, mianuję cię... Ojejku, jakiś słodziak. Hejcie, dobra, elo, jesteś teraz nasz. I słuchaj piesku, masz mnie chronić. Ten piesek ma być po prostu chodzącym bodyguardem, nie? Ma tutaj za mną chodzić i masz każde złe moby rozwalać. To jest twoje zadanie. Oj, co jest? Okej, dobra, dostaliśmy mączkę kostną. I teraz robimy ziemniaczki, proszę bardzo, cyk. I te wszystkie ziemniaczki zaraz zasiejemy z powrotem. Ty mi tutaj nie przeszkadzaj, wariacie. Nie wiem, jak go tylko nazwać. Na pewno nie Pimpek, bo Pimpek już jest na serii Survival. No, jakieś inne imię trzeba mu dać. Dobra, tak czy siak na początku musimy zrobić te tutaj... Jak to się stało? Okej. Trzeba tutaj zrobić więcej ziemniaczków, więc proszę tutaj o ziemniaczki. Cyk, cyk, okej, to wszystko zbieramy. Im więcej ziemniaków, tym lepiej, bo jak wiemy, chcemy zrobić farmę świnek po prostu. A jak wiecie, farmy świnki są najlepsze, więc na tym nam najbardziej zależy. Zobaczcie, przed chwilą nie miałem nic z tych ziemniaków, a teraz jestem przebogaty. Widzicie, wystarczy wierzyć w siebie i siać ziemniaki, żeby coś osiągnąć w Minecraft. Wam też to się uda. Siejcie ziemniaki. Okej. Ej, serio, ja teraz nie potrafię jakby żyć bez farmy świnek, więc muszę koniecznie jakieś świnki ogarnąć i zrobić naprawdę im sporo tutaj miejsca, żeby je jakoś tutaj rozwijać. Dobra, Reksio czasem mi nie rozwal tej uprawy, Zasiejemy w dalszej części uprawy pszenicę, bo pszenicę też przecież potrzebujemy, żeby krówki rozmnażać. Krówki też są przecież ważne. No i Reksio sobie siadł, okej. Dobra, idziemy do krówek, żeby je znowu rozmnożyć, bo jednak pewnie znowu chcą robić dziaba dziaba, więc jazda do nich. Ej, o krówki, idziemy do was. Poza tym widziałem, że trzcina urosła. Oj, oj. Więc trzcinę sobie też zbierzemy i zasiejemy dalej. Skąd ty masz kość, wariacie? Dzięki za kość, pozdro, pozdro. Dobra, ej, słodki piesek dał mi kość. <laughs> No, nice. Dobra, o, patrzcie, rośnie ta trzcina, więc mega fajnie. W takim razie zbierzmy sobie ją tutaj, cyk, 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 okej. I zasiejemy sobie ją dalej, no nie? Bo przecież po to ją tutaj siejemy, żeby zasiać dalej, a potem zrobić z niej książki. Cyk, okej. Kozacko, moi drodzy, ale jazda. Teraz będziemy sporo zbierać tej trzciny, właściwie 2 razy więcej niż wcześniej, więc wszystko idzie w dzisiejszym odcinku na plus, naprawdę bardzo dużo rzeczy robimy, mega mi się to podoba. Rozwalamy jeszcze sobie to drzewo, nie rozwalę do końca, ktoś kiedyś mi napisał, Wojtek, nie rozwalasz drzew do końca, więc jesteś nubkiem, tylko nubki tak robią. Okej, mogę być też nubkiem, mam to gdzieś, bo po prostu nie chce mi się tam wchodzić na górę i tego ścinać, no więc elo. Okej. Teraz tak jeszcze sobie tutaj zrobimy miejsce, bo jeśli nie wiecie, ja robię miejsce po prostu tutaj na trzcinę, bo wiem, że i tak ją tutaj zasieję, więc wolę teraz zrobić miejsce niż później znowu się z tym męczyć, a nie chce mi się później z tym męczyć. Okej, nie wiem, czy jest szansa na to, że znajdziemy tutaj gdzieś świnki. Ja bym chciał się chociaż rozejrzeć na tym odcinku. O, hejcia, już wróciłeś? Fajny z ciebie piesek, fajny. Dobra, odłóżmy sobie to wszystko. Znowu mam mętlik w tych skrzyniach. Jak nie zacznę ich teraz ogarniać, to później już nie będzie mi się znowu chciało. Okej, zróbmy sobie znowu mączkę kostną, zasiejmy sobie troszeczkę ziemniaków i chodźmy poszukać świnek. Tak czy siak, piesek zostajesz, cyk, zostajesz, okej. Nie wiem, jak go nazwać, bo jednak już za dużo nazywania chyba tych piesków. W mojej serii z Survivala mam tyle piesków, że już się sam gubię po prostu w nazywaniu ich, więc chyba sobie tutaj odpuszczę i po prostu nazwę go Reksio. Może? Dobra, w ogóle gdzie mogą być świnki? Miejmy nadzieję, że je znajdziemy. Dobra, to są jakby kordy tej wioski, więc spoko. Okej. Chodźmy sobie w tamtą stronę. Mam przeczucie, że tam mogą być świnki. Chociaż nie, na takich biomach chyba nie ma świnek, co? Tak mi się wydaje. No nie wiem, w ogóle... O nie, odłożyłem jedzonko, ale ze mnie głupek. Czemu odłożyłem jedzonko? Nie chciałem tego robić. O, mam krówkę dodatkową. Ale krówka nas nie interesuje, krówki już mamy, więc sorry, ciebie nie bierzemy do naszego gangu. Teraz szukamy po prostu gang świnek. Gang, gang, gang. O nie, tu są lamy. Nie gadamy z wami. Nie gadamy. Co za gienka. <laughs> Ha, to za... O, dają skórę. Ha, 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 to za gienka. Teraz z przyjemnością będzie mi się was rozwalać, bo przynajmniej dostanę skórę i będę mógł zrobić książki. Ha, ha, ha.
Dorośnij najpierw, wtedy z tobą pogadamy. <laughs> Potem po ciebie wrócę. <laughs> Okej, widzimy owieczki. Owieczki też mogłyby się przydać, ale nie tak bardzo na początku, więc chyba sobie je póki co odpuścimy. Kolejne krówki, ale ja przepraszam bardzo. Gdzie są świnki? Dajcie mi świnki. Ej, ale krówki by też możemy rozwalać. Tak, będziemy mieć skórę, dobra. Rozwalajmy te krówki, bo jednak potrzebujemy skórę jak najwięcej, a mamy własne krówki u siebie, więc już nie musimy ich tutaj oszczędzać. A im więcej skóry, tym lepiej. Wiem dobrze, jak później są problemy ze znalezieniem tej skóry, a nie chce mi się robić jakiejś przeogromnej farmy krówek, bo wolę zrobić farmę świnek, świnki są fajniejsze. Co to jest za las? Idę tam zaraz to... Wow, dwie mini lamy, ale sweet. Dobra, <laughs> ale już nie tak sweet, bo będą same dorastać. <laughs> No dobra, jestem psychopatą, ale co to jest? Ej! To jest jakiś dżunglowy, świerkowy biom? Bo tak poza tym tutaj są świnki, zaraz je wezmę, ale sam fakt, co to? What? <laughs> Czemu te drzewa są tak wysokie? What? Panie drzewo? Pan chyba dużo mleka pił, jak był mały. What? Pierwszy raz widzę ten biom. Ej, serio? Jego dodali jakoś niedawno, czy co? Napiszcie mi proszę na dole w komentarzach, bo ja nie mam pojęcia, co tutaj się w ogóle dzieje. Co to jest za biom i czemu to są tak wysokie drzewa? O nie, robi się ciemno. Dobra, idziemy ze świnkami. Ale ten biom, napiszcie mi na dole w komentarzach, czy tutaj coś jest ciekawego poza drewnem. Na pewno po drewno sobie przyjdziemy. Ale no, wow, tak jak dla mnie masakra. Super, kozak. I pójdziemy tam, bo dużo drewna, ale napiszcie mi, co tam można jeszcze ciekawego znaleźć. Dobra, <laughs> będę sobie siał, elo. Dobra, nie, niestety robi się ciemno. Idziemy szybko ze świnkami do nas. Więc cyk, świneczki, proszę za mną, okej. Idziemy do mojego domku, poznacie moich kolegów, przyjaciół, czyli świnkę i nowego pieska. Więc proszę za mną. Mam nadzieję, że znam mniej więcej te kordy, bo już chyba zapomniałem. Dobra, dwie nam wystarczą, więc idziemy z dwoma. Głównie nas dwie interesują. Reszta to tam walić. Nie dołączacie do gangu świnek Wojana. O nie! Już zaczynają się respić. No kiedy chciałem, żeby się respiły, nie respiły się, ale jak nie chcę, to się respią, nie? O nie, no i szkielet, o tym właśnie mówię. Przed chwilą tych szkieletów jakoś nie było. Ale masakra, dobra, idziemy, damy radę. Damy radę, musimy tylko uważać. Świnki są tego warte, słuchajcie. <laughs> Nie wpadnij do lawy, mordeczko, bo to <laughs> się źle skończy. O, ja też nie mogę, <laughs> bo jeszcze gorzej by się to skończyło. Spadaj! Okej, idziemy, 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 idziemy. Idziemy, szybko, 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 świnki. Jesteście szybszy od nich! A, nie! Muszę najpierw ogarnąć sobie jedzonko i lecimy. Bum, bum. Nie! O, nie wybuchasz! Dawaj, jazda dalej, jazda dalej. Świnki, nie czas na obijanie się. Idziemy.
Okej, dotarliśmy. Czy jeszcze ten? Okej, ten jeszcze nie przyjaciel. O nie, tam jest mały zombiak. Damy radę. Damy radę. O nie, ja mam miecz na wykończeniu. Musimy szybko te świnki tutaj schować. Dobra, nie mam żadnych płotków. Idziemy po płotki. Wytrzymajcie świnki, jeszcze chwilkę, no. Pimpek, miałeś mi pomagać. Wstawaj. Okej. Płotki mi daj, płotki mi daj. Nie laguj gry, please. Okej, gitara. Cyk, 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 cyk. Mamy dużo płotków, gitara. Idziemy je teraz tam postawić. Jazda, cyk, cyk. O, jest druga. Chodź, chodź. Nie po to was tu przyprowadzałem, żebyście teraz się obijały. Idziecie tutaj i do roboty. Cyk. Kozacko. A ty, no nie. Czemu psy zawsze stoją tam, gdzie przeszkadzają najbardziej? Zawsze tak się dzieje, zauważyliście? To jest świnie głupie. Okej. Okej. I teraz dziaba, dziaba róbcie. Dobra, a ty, Pimpek, dzisiaj się nie zachowałeś dobrze. Pilnuj świnek. <laughs> O, jest małe bobo. Dobra, rozwijamy naszą tutaj farmę. Idziemy jeszcze rozmnożyć krówki, bo pewnie już możemy. Więc ja z Dunia zrobimy to. Cyk, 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 cyk. O, a tutaj co ty robisz, piesku? Nie możesz stąd wyjść? Dlaczego? Wystarczy wyskoczyć, naprawdę. To nie jest takie trudne, jak myślisz. Jeżeli dzisiejszy odcinek wam się spodobał, zostawcie łapeczkę w górę. Bardzo dzisiaj dużo zrobiliśmy na hardkorze, więc mega się tym jaram. Rozwijamy tą serię jak najbardziej dalej. Seria się ciągnie. Nie wytrzymam, dopóki nie pokonamy Ender Dragona. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!